Sięgasz, sięgasz.
Jest luz?
Tak.
To tak. W dół?
Mhm. Wciśnij, pociągnij trochę do góry. Do góry pociągnij. Całość, wciśnij górę. O, i dopiero na dół słyszysz.
Sprzęgła nie trzeba, jak jest luz.
Ale na wszelki niewielki jest dobrze wcisnąć. Do, do końca oczywiście, nie tak jak ci Borys mówił.
Nie zapiąłeś pasu.
Wiem, ma.
Chłopaki gotowi.
<laughs> Jedź. Jak zawsze, tak wiesz. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. No sprzęgło i dwójka, tak, bo jedynka jest tylko do ruszenia.
Dwójkę?
Tego nie trzeba tak mocno napierdzielać. No już sprzęgło i trzy. Ty patrz, gdzie jedziesz. Nie patrz, co, nie patrz, co robisz, tylko patrz, gdzie jedziesz. Słuchaj, jak będziesz dojeżdżał, tak, tak, nie rozpędzaj się, nie rozpędzaj się tak mocno.
Sprzęgło. Puścić gaz. Nie, nie rozpędziłem. Sprzęgło.
Przyhamowuj lekko już, znaczy no, od tego chciałem ci powiedzieć, od tego słupa, ale okej. Okay. Przyhamowuj, przyhamowuj, dwójka, redukcja do dwójki, poczekaj, pa, musisz patrzeć, czy nic, kręć, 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 kręć. Ale musisz się zatrzymać, musiałeś zobaczyć, czy z prawej nic nie jedzie. A jakby teraz jechało, to by nam przypierdzielił. Szymon, to jest, do dwójki dałeś?
Tak.
No to je, czemu trzymasz na sprzęgle? To jest czwórka. Nie, no dobra, to jest dwójka. Eee, nie ma znaków.
No patrzyłem.
Więc, więc prawa ręka. Ty masz się, zatrzymałeś się zatrzymać, są drzewa, nie widziałeś. Ja z prawej strony siedziałem, ja bym dostał czambo. A co to jest czambo?
Hmm?
Co to jest czambo? Bym dostał w czambo. W łeb bym dostał. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Na ulicę mieć, a nie poboczem. Tu nic nie jeździ więcej.
Wydaje ci się, że jadę poboczem.
Znaczy słyszę, jak po tych żołędziach jedziesz. Jak coś wyjedzie, to po prostu zjedź trochę na bok i się zatrzymaj całkiem. Gazu musisz dodawać, bo jest pod górkę, już, już mu będzie ciężej. Ale też nie za dużo.
No nie. A poza tym tu ci nic nie wyjedzie, jak jest zamknięta droga.
Ale może pojechali się tam, no,
To co, Wojtuś?
bzykać.
Dobra. I co teraz?
No jedź do toru, przy torach się zatrzymasz.
Albo inaczej. Stań tak.
Tam jest parking oczywiście.
Jest parking?
Tak.
Aha, no to jedź. Przez tych, co się ten tego i owego, tak? Zrobiony.
Nie, betonowy ogółem.
Aha.
Tutaj już masz zakręt.
Nie widzę. A, no to panie... Hamuj, hamuj, hamuj. I nawijaj, i nawijaj. Od razu kręć mocno i odkręcaj, już odkręcaj. W szkło nie wiedź, w szkło. Szymon! Mówię, chcesz w ognisku!
Gdzie ty masz szkło? No to uważałem na to.
Jedziesz w krzaczory.
No bo...
Szymon, jedynka. Nie, wsteczny teraz, dupa, wsteczny wrzuć. No, wyrzuć tą dwójkę. I teraz dwój, wsteczny. Ale teraz kręć już w tą. Nie w tą.
W to?
Pokazuję ci w tą, tak. Mocno, do końca. I nie przypierdol tak. Nie daj gazu tak, żebyśmy w krzaczory wjechali.
A puścić sprzęgło i powoli gaz.
Puszczaj sprzęgło, tak. A gaz jak ci będzie zdychał samochód, to wciśniesz. On powinien pójść. Wsteczny to jest najsilniejszy bieg.
Hamulec?
Jedź, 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 jedź. No i teraz hamulec, hamulec, hamulec. O, nie tak ostro, stary. Już to, patrz, jak wygiąłem, zobacz, jak głową przywaliłem.
Tu też wygiął.
<laughs> Jeden, no jeden, jedynka, a ty no, na wstecznym chcesz jechać?
Yy, hamulec puścić. Tak.
Do siebie, do przodu.
Powoli sprzęgło.
Ale to nie musisz tym tak, wiesz, no delikatnie, no jedziemy. Bardzo ładnie. No rozpędź się trochę, rozpędź go trochę. No dodaj tego gazu. No i już dwójka. No i tak sobie jedź powoli pod górkę na tej dwójeczce. Jak staje, to dajesz gazu, nie? Jak, jak wiesz, jak zwalnie, zwalnie zaczyna, bo ci zdechnie.
No wiem.
O. No to już z góreczki. To już możesz tak sobie jechać na spokojnie. Nawet... Mhm. Wcale nie dziwię się, że to miejsce, na którym siedzę, się nazywa fotelem teściowej. Rozpędź go trochę i trójkę wrzuć.
Trójka?
Tak. No jedziemy. Pamiętaj, jak coś jedzie, to zjedź, ale przy, przyhamowuj, tak? Nie, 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 nie tak szybko, Szymon.
Nie daję gazu.
No co ty, poważnie sam tak jedzie?
Patrz, nogę wpłynam.
No to wciśnij sprzęgiełko lekko. No dobra.
Do końca wcisnąłem.
No puść już, puść. Okej, niech jedzie.
Czemu tak przyspieszał?
Ja nie mam pojęcia, ja muszę iść z tym do, do mechaniora, muszę z tym iść, ale może tak ma być.
Już drugi raz mi tak zrobił.
No. Mi to nie przeszkadza.
Auto.
Jedź, jedź, on stoi. No i to stoi na poboczu.
Gaz dawać?
No jedź tak jak jedzie, tak lekko gaz możesz wciskać.
Mogę zacząć chlać, będziesz mnie z imprez odwoził.
Asepi.
Ty chyba jesteś niepoważny. Szymon, stówę jedziesz. Zjeżdżasz na pobocze, chłopie. No, jak on będzie dojeżdżał? No dobra, już widzę. Te... O, no to, no. Ehe. Pojechał. Zrobił cię w konia, co? Znowu po poboczu jedziesz. Szymon, no widzę przecież.
Sprzęgło.
I lekko przyhamowuj, ale no to już, tak hamuj, żeby no, on nie staje. O, o. I... Stary, a jakby ci coś jechało z naprzeciwka? Trochę za szybko pojechałeś jeszcze. No dwójka, musisz na dwójkę zedukować, bo, bo ci nie ruszy. No do siebie i do tyłu. I już, jedziemy. Już trójki nie dawaj, bo wjedziesz na podwórko?
No.
A nie w drzewo?
Nie. Sprzęgło.
Tak. I tak wiesz, noga na hamulcu, noga na hamulcu.
Lekko przyhamować. Wrzucić, że skręcę.
Hamuj, hamuj mocniej, mocniej przyhamuj i kręć, już kręć, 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 kręć. Nie wiedź temu sąsiadowi w samochód, żadnemu sąsiadowi nie.
Jej.
I już puszczasz sprzęgło i gaz. Dobra, jedynkę daj. A, nie zdążyłem ci powiedzieć.
Sprzęgło.
Hamulec, bo jedzie ci do tyłu.
Hamulec.
Z, luz. Nie, albo wrzucę na jedynkę od razu. No po co puszczasz hamulec? Trzymasz hamulec i trzymasz ten.
No, no.
Już można.
Ale hamulec też puszczasz, ej, puść, no.
No wiem.
Zdech?
Przez siebie.
No dobrze, może być. Chciałem...
Ham... Sprzęgło i hamulec.
Jak będziesz puszczał hamulec, puść, jak będziesz puszczał sprzęgło, puść hamulec, dodaj gazu.
Puścić hamulec. No to wiem.
No.
Tak robiłem, a ty wcisnąłeś mi ręczny.
A, dobra. Wcale nie. No jedź. Za długo trzymasz na, na rozruchu. No puść, puść hamulec, puść hamulec i gazu, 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 gazu. Mocniej, więcej gazu. No teraz, e, hamulec. Więcej gazu daj. Już, i gaz.
Uważam.
No to po co tak go gazujesz? Wiesz, takim większym zawrotem.
Wiem.
Prostuj. Brrr. Bardzo ładnie. Jakbyś tak wszystko szło, jak dojeżdżanie tutaj do tego miejsca, to ja bym był zadowolony z ciebie. Jest luz. Możesz puścić ten. Puść sprzęgło. Okna może najpierw. Już?
Mhm.